Efekt Unruha, znany również jako Fulling-Davis-Unruh Effect, jest jednym z najbardziej intrygujących, lecz dotychczas niezweryfikowanych zjawisk w fizyce teoretycznej. Przewiduje on, że obserwator poruszający się z dużym przyspieszeniem zauważy, iż pusta próżnia kwantowa jest w rzeczywistości wypełniona cząstkami o rozkładzie termicznym. Efekt ten łączy dwa filary współczesnej fizyki, ogólną teorię względności i mechanikę kwantową, a jego potwierdzenie eksperymentalne byłoby przełomem w dążeniu do zjednoczenia tych dziedzin. Do tej pory największą przeszkodą w empirycznym wykazaniu tego zjawiska była potrzeba ekstremalnie wysokich przyspieszeń, rzędu dziesięć dwadzieścia m s, których nie można uzyskać przy użyciu tradycyjnych metod liniowego przyspieszania cząstek. Nowa metoda detekcji, detektor Josephsona. Badacze z Uniwersytetu Hiroszima zaproponowali innowacyjny sposób na ominięcie tego ograniczenia. Zamiast koncentrować się na liniowym przyspieszaniu, wykorzystują walcowe układy Josephsona, superprzewodzące struktury, w których para obiektów zwanych flukson i antiflukson porusza się w obiegu kołowym. W takim układzie efektywne przyspieszenia osiągane są dzięki bardzo małemu promieniowi obiegu, co prowadzi do powstania obserwowalnej temperatury Unruha na poziomie kilku kelwinów, wykrywalnej obecnymi technologiami pomiarowymi. Zasadniczym wynikiem proponowanego detektora jest to, że fluktuacje kwantowe wywołane efektem Unruha powodują rozpadem pary flukson-antiflukson, co skutkuje nagłym skokiem napięcia w układzie. Taki skok może być zmierzony jako wyraźny sygnał makroskopowy, pozwalający na statystyczną analizę i wydobycie temperatury Unruha. Znaczenie dla fizyki fundamentalnej. Potwierdzenie obecności efektu Unruha byłoby kamieniem milowym w eksperymentalnej fizyce fundamentalnej. Wskazywałoby na bezpośrednią zależność pomiędzy ruchem przyspieszonym a percepcją próżni kwantowej, związkiem, który jest kluczowy dla teorii kwantowych pól w zakrzywionym czasoprzestrzennym tle. Do tej pory efekt ten pozostawał przewidywaniem teoretycznym bez solidnego dowodu empirycznego. Nowa metoda otwiera potencjalne ścieżki nie tylko do samego wykrycia efektu, lecz także do wykorzystania podobnych zjawisk w technologiach czujników kwantowych oraz w badaniach nad łączeniem kwantowej teorii pola z grawitacją. Kolejne kroki badawcze. Zespół kierowany przez profesor Noriyuki Hatakenaka i doktor Harunę Katayamę planuje dalsze analizy dynamiki rozpadu par flukson-antiflukson, ze szczególnym uwzględnieniem mechanizmów takich jak tunelowanie kwantowe, które może wpływać na detekcję efektu Unruha. Zrozumienie tych subtelnych procesów jest kluczowe dla dopracowania metody i jej praktycznej realizacji w laboratorium.
Podsumowanie. Nowe badania prowadzonych na Uniwersytecie Hiroszima stanowią znaczący krok w kierunku empirycznego potwierdzenia efektu Unruha, jednego z najbardziej fundamentalnych i jednocześnie najtrudniejszych do zaobserwowania zjawisk przewidzianych przez współczesną fizykę teoretyczną. Dzięki zastosowaniu układów superprzewodzących w detekcji, granica pomiędzy teorią a obserwacją przesuwa się w stronę możliwego do osiągnięcia eksperymentu, co może przynieść nowe jakościowe zrozumienie natury próżni kwantowej oraz relacji między przyspieszeniem a obserwacją cząstek w próżni. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.